Siemaneczko.
Edward? Hello, Edward!
Pozwoliłem sobie już dojść do tej misji.
I found a man to purchase my remaining sugar. Huh? Quite a coup, I must say.
I chyba nasz kolega nas trochę wsypał.
He just called you Edward. Oh, that's the merchant who sailed me here. Out of caution, I gave him a false name.
Ah, well done.
Albo jednak nas nie wsypał.
We'll catch up on it later.
Very punctual, Duncan. This way. Here he is.
To jest ten mędrzec.
A man both Templars and Assassins have sought for over a decade. I am told your surname is Roberts. Is this so? You recognize this, I think.
Ma kolorowe oczy, jedno ma zielone, jedno ma niebieskie.
According to old tales, the blood of a sage is required to enter the observatory. We have the key. Now we need only its location. Perhaps Mister Roberts will be eager to provide it. Transfer him to my residence.
Coś, że to nie będzie takie łatwe. Co on się tak na nas patrzy? Idziesz?
Such a fuss over one man. Is the observatory really such a grand prize?
O! Co ja tam widziałem?
Si, sin duda. The observatory was a tool built by the precursor race. Its worth is without measure.
What the hell, asasyni?
Precursor ray. I see.
Ej, guys, mamy problemy.
One of your early letters mentioned a desire to kill the Mayan emperor Atabai.
Nie jesteśmy tu sami.
Were you able to carry out this contract before coming here?
Ten zginie? Nie, chyba nie.
I... I was not, no. Too many complications along the way.
Patrzę, czy jeszcze się gdzieś pojawią.
But the maps you delivered within Bloodfire will see that job finished.
Ale chyba nie.
Aye.
Bo nie widzę ich już nigdzie.
That's the idea.
I don't like this route, Torres. We're exposed.
Something is wrong. Stay close, Grandmaster.
Trzymamy się blisko.
I feel it too. Do not let them get their hands on the sage, at whatever cost.
Spoczko, nie damy się im dostać do mędrca. Są gnoje.
Assassin!
Asasino!
Above! They're on the rooftop!
Ała! Walczę bez broni. O, giń. <laughs> Jaki ten ma topór.
Watch the streets and
A, nie przeładowane. Dobra. Chyba przeładowałem już. Yy. Giń. Boże, tylko jeden pocisk załadowałeś? Serio? Co tak mało? O Jezu, nie trafiłem jeszcze. Myślałem, że on więcej tych pocisków załaduje, szczerze mówiąc. Chyba że mi teraz dali inny pistolet. Gdzie jest ten mędrzec?
On zaraz padnie i to mi się nie podoba. Co prawda nie rozumiem trochę tego, dlaczego oni go atakują, skoro chyba chcieli go ocalić. Eee, biegnę! Nie gincie. O ty! Co za kutach! Złaź ze mnie. Giń. Dobra, to im chyba nic nie grozi. Ała, dostałem! Dlaczego on go zabił? Stop him! Go, go, go. Cel tylko bolment co z góry.
You're a nimble one, I'll give you that.
Postaram się, ale nie wiem, jak to wyjdzie. Czyli nie mogę zejść poniżej niego.
Hang back and make this easy on both of us, mate.
Nie, nie, nie. Jak ja to mam zrobić? A, udało się. <laughs>
Well done, lapdog.
Quiet.
We'll see him to the prisons, Grandmaster.
Nie, nie.
Double the watch.
Well, I'll be buggered. What an active day we've had, gents.
Niech mnie kule biją.
See, beset on all sides by our enemies, we must be more cautious.
Jak mogłeś mnie nazwać kanapowym psem?
I do wish I could remain to see our drama done, but I must avail myself of these winds and sail for England.
Też bym gdzieś pożeglował, ale muszę siedzieć na tej wyspie i odwalać czarną robotę za was wszystkich.
With luck, I return myself a governor. And with my idiot king's blessing, no less. Adios.
As for you, Mister Walpole, I consider this the first payment in a long-term investment.
Arigato.
Obliged.
I would like you to be present for the interrogation tomorrow. Call around noon.
Yes, sir.
Ojej, kapitan. Tak trochę niezadowolony jesteś. sto procent. Fut. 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 No tak. Wróciło mnie teraz w miejsce, które, bo musiałem niestety tą misję powtórzyć. Dobra, teraz idziemy to. Dun, dun, dun. Musiałem misję powtórzyć, bo niestety nagranie mi się popsuło podczas poprzedniego przechodzenia tej misji. Znowu tutaj biją kogoś.
A, no puść się tych rzeczy. Au. Zrobiłem wejście.
I have suffered enough. Leave me in peace, damn you. Captain Kenway, just in time. I'll see you back aboard.
Justin Bieber. Mam dwanaście tysięcy. Przydałoby się coś kupić, ale nie wiem za bardzo co.
No te muevas.
Yy, już mnie ktoś tam wyczaił. A, biegnę do następnej misji. Mazaj! Pist. Full H P. Nic mi się nie stało. Przecież. Przecież to było nisko. O, jak ładnie. To był czysty random, bo nie wiedziałem, czy tak właśnie się uda przeskoczyć, ale z tego co widzę, da się. Dobra, chyba tutaj.
Join me for a drink, Edward.
Yy... Dobra, jest.
God sink me for this pittance.
Ej, ciemno się zrobiło.
One thousand reals for those maps. That's what? A hundred pound at most. How's a man supposed to become rich in these times with a miser like Torres running the world?
Kutwa.
Have you ever, um, you ever worked on a plantation before?
You know what I'm thinking?
Jaki on ma uśmiech.
I'd like to see this observatory the governor's going on about. He said it were like a device that could follow people around and show where they were.
Czyli tak jak Animus.
A ludicrous idea. Imagine my wife with such an advantage over me.
And imagine what a thing like that'd be worth. Sell that to the right person and I'd be the richest pirate privateer.
<laughs> Nie usłyszał.
Catch you up on it. There's a sage in that house I must speak to in private.
Weź się upiję. <laughs> Wow, wow, wow. Ja nie wiedziałem, że to już tu. Dobra, tego przy... A, dam. Już chciałem w sumie zagwizdać. Au. No, coś usłyszałeś. Dobra, jeszcze jednego muszę tak zabić. Tam jest. Wytropiłem ofiarę.
A teraz ofiara przyjdzie do mnie. Come tu, papa. Dobra. Teraz już tylko unikać walki, a to nie będzie większy problem. Przynajmniej mam taką nadzieję, że to nie będzie problem. Tutaj jest dwóch kolesi. Ale w sumie mogę jeszcze kogoś przecież zabić. Chyba w z ukrycia, nie? Po cichutku. Nic nie widziałeś. A jak tu przyjdziesz, to się zatłukę. Dobra, wziął mnie za krótko. Więc udało mi się. Jedyne, co mi się nie podoba, to fakt, że on patrzy w tą stronę i może mnie zauważyć, jak będę chciał przebiec do tych krzaków. On się nie odwraca? <gasps> Shit! Spoko. Nie wyczai mnie, nie wyczai mnie. Nie mogę go na razie też za bardzo zabić. Chyba że teraz. Dobra. Ten już nie usłyszał mojego gwizdnięcia oczywiście. Gwizdnięcie. Tak, już to odkryłem. Dorwę cię. Oj, ktoś do mnie gwizdnął. Ciekawe kto to. Może wejdę do tych krzaków? Może wejdę do tych krzaków i sprawdzę, no. Nie, to nie. Osiem z... O Jezu, nie. Spokojnie. To jeszcze nie była walka. Mam taką nadzieję szczerą. Myślę teraz, jak się dostać na górę. Idealnie rozmieszczone krzaczki?
Tu jest koleś na dachu? Gdzie on tam siedzi, no? Jesteś poważny, stary. Czy on się zbugował? Proszę, nie mówcie mi, że on się zbugował. Przecież on nie może stamtąd wyjść. Szlag by cię gro. Mam nadzieję, że mi nie zaliczy tego jako walkę już, bo nie walczyłem z nim tak naprawdę. Tak bardzo farcę w tym miejscu. Tu jest kurde strzelec na tym. Na tej wieży. Nic nie widzieliście. Pytanie, czy ja dam radę teraz przebiec. Jolo! Oj. Dobra, to już chyba nikogo nie ma. Beka! Chyba się udało. A, on to chyba ładnie daje radę beze mnie. O kurde.
Basta ya!
Co jest?
What is your true name, rogue?
It's, uh... Captain Pissoff.
Where is the sage? Did you set him free?
I had nothing to do with that. Much as I wish I did.
Take him to the ports. Send him to Sevilla with the treasure, please.
Oh, wait now! I delivered your treasures, didn't I?
You did, yes. But you robbed us of Duncan Walpole.
Chamsko. Dobra. No, no nie zrobiłem. Unikałem walki, ale tamten koleś był zbugowany, no to co miałem zrobić? Ale mam wdzianko.
A despicable display. This tosspot is a ruined man, Caroline. Unfit for life on land, much less at sea. If he goes to the West Indies, it's you who'll suffer.
Father!
Co się... To jest wspomnienie.
Father! Come, love. Up with you now.
That old muckworm! He's wrong about me!
I hope it's so.
You believe me, don't you? Can you not see me? Standing out there on the deck of a ship that's sliding into port.
Co tu się dzieje?
And there I am, a man of quality. With a thousand doubloons spilling from my pockets. Like drops of rain. I can see it.
Taki mały powrót.
La cena, cómetela rápido.
Tak, gdzie mi dajesz to żarcie?
You hungry?
Up! Dobra, jest, wylądowaliśmy na statku, porwani. I dalszy ciąg będzie chyba w następnym odcinku, także widzimy się jutro? Chyba tak. Na razie.